Witamy wszystkich, jesteśmy po piątej, ostatniej rundzie Ligi ATV, Polskiej Ligi ATV. Mamy tutaj ze sobą Miśka. Ja dopiero co wstałem, nienawidzę rano wstawać, wszyscy wiedzą o tym.
No.
Misiek, opowiedz nam, jak to się w ogóle wzięło, skąd się znalazłeś w ML Racing?
No to taka dość chyba nietypowa historia. Dostałem telefon od pana Tomasza, od prezesa, z pytaniem, czy chciałbym wziąć udział w takim przedsięwzięciu, nie, jak Polska Liga. <clears throat> Zgodziłem się. To był w zasadzie dla mnie taki debiut. Nigdy tego wcześniej nie robiłem, nigdy nie ścigałem się na kładach.
Ale wcześniej jeździłeś na kładach, tylko nie ścigałeś się zawodowo.
Wcześniej to chyba tak jak wszyscy zaczynają, czyli gdzieś tam błoto, kład, nie, i taplanie się w błocie. Nigdy to nie były wyścigi. No to dla mnie nowość, ale chyba się w tym odnajduję. Nie? No, trzecie miejsce na debiucie, więc jest dobrze.
Widać, to widać, że się odnajdujesz trzecie miejsce cały czas, <laughs> więc się odnajdujesz. Jak długo trenujesz?
Trenuję, no w zasadzie trenuję, odkąd go dostałem, czyli chwilę przed pierwszą rundą i to są takie treningi, treningi, kiedy faktycznie mogę dać mu gwizdek i szaleć na tej 600, no bo ten mój wcześniejszy nie był do szaleństwa, więc trenuję, odkąd go mam, czyli od, nie wiem, chwilę przed pierwszą rundą.
Dobra, powiedz nam teraz, kiedyś o tym rozmawialiśmy, ale jeszcze nam przypomnij, jak on został przygotowany, ten twój pojazd do wyścigów.
No tu nie ma wielkiego pola do popisu, bo 600 mają być seryjne i taka też była na samym początku, potem wrzuciliśmy opony BKT 207, one mi dużo pomogły w błocie. No bo sezon zaczynał się od lata, od piasków, później zaczęły się błota i trochę większe historie, więc zmieniliśmy opony. Redukcja masy, czyli bagażniki, które okazało się, że musi coś tam być, dlatego że wszystkie plastiki nadkola, one się trzymają jednak tego bagażnika, więc dospawałem sobie taki kawałek ramki.
Plastiki <laughs> falują. Po coś to w fabryce wymyślili jednak, wiesz, te bagażniki, tak?
Tak, no. Mhm. Ale są lżejsze, więc redukcja masy zachowana. Nie? To z przygotowania kładów. Tam w zasadzie seria.
W sumie, tak prawdę mówiąc, seria odblokowany jest programem na prędkości.
Tak, no. No czyli standardowe odblokowanie.
Standardowe odblokowanie. Opony, linka.
Opony, linka syntetyczna, tak. No, można na stalowej, ale to każdy wie, że stalowa to jest kłopot po prostu. Się wbija w ręce, plącze.
Czyli można powiedzieć, że
Nie?
serią można iść.
Można, można, jak najbardziej.
Brać udział w wyścigach i daje
Ten kład pozwala na serię, bo tam jest gazowe zawieszenie w standardzie.
to radę.
No on seryjnie jest zrobiony już pod, <laughs> może że pod rajdy, to tak.
Także możemy go kupić i iść w ostry teren.
Mhm.
Misiek, to teraz powiedz nam, jak ty się przygotowywujesz do wyścigów.
No, trzeba poświęcić na to trochę czasu i to jest na takiej granicy przyjemności i jednak trochę takiej pracy, bo Przyjemnie można pojeździć sobie godzinkę po terenie, no ale dwie to już jest wysiłek, trzeba nie odpuszczać, bo najbardziej dostają ręce po tyłku, to przede wszystkim. No co, moje treningi to raczej weekendy i siadam na niego, jeżdżę, jeżdżę do bólu, żeby mi się te mięśnie, <laughs> które potrzebuję, wzmocniły.
Czyli tam godzina, dwie, trzy, weekendowo, dziennie, weekendowo.
No myślę, że weekendowo, no bo ja pracuję, to takie bardziej hobby te rajdy.
Ale zobacz, niby hobby, a dajesz radę.
Tak, no.
<laughs> Jesteś cały czas na pudle, na podium, tak? Więc to idzie.
Prawie. I to tak zaczęło się od piątego miejsca, no i teraz ostatnia runda. Fakt, że trochę odpuściłem i byłem pomocny na tych pieczątkach, bo i Kubusia wyciągałem i no, no tak, no po prostu systematyczność i te moje 3 trzecie miejsca doprowadziły mnie w generalce do trzeciego.
Ale jednak się udało. Zróbmy szybkie podsumowanko. Powiedz, co ci się podoba, co ci się nie podoba.
No co, podoba mi się cały pomysł w ogóle startowania w tej lidze. Tu startują wszystkie kłady, wszystko co mamy na rynku. Także nie mogło <laughs> zabraknąć Gudżeja. Cieszę się, że mogłem na nim startować, bo to też głównie <laughs> jego zasługa, bo nie zawiódł mnie przez wszystkie rajdy, dużo błędów popełniałem, a on no, wybacza mi te błędy, bo <clears throat> lądując gdzieś na przedniej osi, te zawieszenie, więc to widzisz, ta seria jest...
Czyli widzisz, jednak to jest też ten plus, że tak jak Dziki zawsze mówił i Oskar też to powtarzał, że zaczynajmy od małych pojemności, nie wsiadajmy od razu na wielkie. Jednak ta 600 dużo wybacza, można się
Tak, 600 dużo wybacza i nie wszyscy to widzą, ale na takich jak Chojnów rajdach, gdzie tam w zasadzie była technika i jeden prosty odcinek, gdzie tysiące miały przewagę, no to ja niewiele odbiegałem od tych większych pojemności i miałem taki fizyczny spokój wewnętrzny.
przygotować.
Wychodząc z zakrętu, ja mogę dać mu gazu do końca i wiem, że nic nie odwali, po prostu muszę się na nim utrzymać, nie? A w 1000 już trzeba tą manetką pracować, to on już zaczyna panować nad tobą, a ja na 600 mam jakby na nim pełną kontrolę, nie?
Tak, można już tam gdzieś tam <laughs> za dużo, jak tym kciukiem wciśniesz, to
Więc mój poważny błąd może mnie, wiesz, dyskwalifikować z zawodów i wydarzyć się jakiś wypadek, ale no ciężko do tego doprowadzić 50 końmi, nie?
super. Mamy wszystko. Nie mówimy jeszcze, co się wydarzy w następnym sezonie.
Nie, to jest niespodzianka.
To jest niespodzianka. Mam nadzieję, że Misiek będzie chciał z nami jeździć. Oglądajcie nas, czekajcie. Pokażemy Wam na pewno coś fajnego. Do zobaczyska.
Do zobaczyska.